Mówię poczekaj, czy ty nie słyszysz?
Stoję.
<laughs> Bier.
Nie wiem jak.
<laughs> Co ty zapomniałeś, jak się naczepami cofa?
Weź ten, odepnij swoją i weź pociągnij mnie od tyłu, żeby odczep tą swoją i po prostu podjedź tam, gdzie ja mam dupę swoją. Tej naczepy mojej.
Nie mogę się chyba zaczepić.
Wtedy mnie pociągniesz za tą naczepę.
O, jest, no.
Przez te skały tu ja nie jestem w stanie.
No ja cię ciągnę i chuja to daję. Wgina tą naczepę, ja pierdolę.
Puść mnie. No, ETS się kłania, patrz.
No pięknie.
Jak ładnie.
<laughs>
<laughs> I wziął.
Teraz wrócić. <laughs> Powodzenia, Patryk. Czemu ty tak wąsko te zakręty bierzesz?
Bo ona już tak była wąsko Marek.
<laughs>
No i teraz kombinuj, bo musisz mnie postawić. Ej, dobra, dobra, jest, jest, jest. Kit, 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 czekaj.
Idę się załatwić. Kurwa, się posikałem, kurwa. No co ona? Ja to ci powtórzył, kurwa.